Siemaneczko, witam was po długiej przerwie. A to jest pierwszy odcinek z P L siedemnaście. No i tak, co by wam tu pokazać. Może sobie zrobimy jakieś zadanko nadzwyczajne. Zobaczymy, tu jakieś są. Hmm. Dobra, może sobie to zrobimy. Co tam szlifują. Tylko sobie jeszcze schowamy te itemki pod kondycję. Hmm, już chowamy. Dobrze. Y, I sobie może zmienimy na razie zwierzaczka. Y, na Diango. Na jaszczurkę. Dobrze. Y, ściągniemy sobie broń na chwilkę. I zaczynamy zadanko nadzwyczajne. Dobrze, co tam szlifują? Mm. Dobrze, to sobie tu skrócimy. Dobrze, wygrana, rzutki przydadzą się. Yy, dobrze, rzutki sobie na razie tu przerzucimy. Mamy, czte-, mamy cztery pary. Yy, dobrze, atakujemy kolejnego. Tu też wygrana, super. Jeszcze tutaj napiszemy, to jest moja drużyna. Ogólnie fajna. Napiszemy sobie siemanko. Nagrywam. Pozdro al. Dobrze. Y, tu jakaś itemka na plus. Założymy sobie ją. Dobrze. Sprzedamy. Y, robimy kolejne zadanka nadzwyczajne. O, znowu rzutki. Kurde, nie udało się. Dobrze, ale teraz się uda, bo założymy sobie broń. Skrócimy sobie za pilociki. O, i teraz się udało, dobrze. Ogólnie mamy osiemdziesiąt oponek. Y, te oponki będą przeznaczone na łotra i na, y, kupywanie, y, prezencików z, y, prezencików z niespodzianką jakąś. Już tu trochę uzbierałem tych prezentów. No ale to jeszcze później wam, y, wszystko opowiem, o co będzie chodziło. Dobrze, tu rzutki sobie przerzucimy kolejne. Yy, dobrze, to sobie ściągniemy broń. I atakujemy kolejne zadanko nadzwyczajne. Dobrze. osiemnaście H P. No nie. Dobrze, musimy wziąć za pilociki sobie skrócić. Dobrze.
Dobrze. Atakuj. No, plus jeden. A, no niech będzie, że sobie założymy. No niech będzie. Dobrze, ściągamy. Y, atakujemy kolejne zadanka, tylko... Aha, dobrze, broń już ściągnąłem. Dobrze, atakujemy, przegrana. Zakładamy znowu rzutki. Dobrze, atakujemy, no i wygrana. Mm, o, plus trzydzieści, to się przyda bardzo. Bardzo. Dobrze, ściągamy broń. Atakujemy kolejne. Znowu rzutki. Jasny gwint. Bardzo dużo rzutek się trafia. Oj, nie będziemy mogli. No dobrze, no to tutaj kończymy zadanka nadzwyczajne. No jutro nagramy jakiś odcineczek, bo za, za dziewiętnaście godzin kolejne zadanka nadzwyczajne będą. No i tak. Przedłużymy sobie może wspomagacz misji za dziesięć oponek, dobrze. No i tak. No i może sobie kogoś jeszcze zaatakujemy. Tu mamy ataki przegrane. Dobrze, może najpierw ligówkę. Mm, tutaj więcej hajsu troszkę jest, to zaatakujemy. Dobrze, wygrana. Y, O, tutaj sobie zaatakujemy. Y, Również wygrana. Y, Przejdziemy do sklepu, założymy sobie rzutki. A niech będą te. No i atakujemy kolejną osobę. Dobrze. Mała pauza. Dobrze, tu kolejny atak wygrany. Zaatakujemy sobie kogoś w pojedynkach. No niech będzie tutaj. No, dużo na plus. Mogę zasadniczo bez rzutek atakować. Dobrze. Atakujemy.
Tego już nie, bo mało honorku. Dobrze, a zaatakujemy sobie kogoś innego. Turkan na przykład. No, też youtuber. Pozdrawiamy. No, wygraliśmy bez problemu. Dobrze. Tutaj. Tego gościa może... No, powinniśmy wygrać. Aj, przegrana. Zapomniałem, że rzutek nie mam. Dobrze, jeszcze dwa ataki. Mati. Zaatakujemy. Jeszcze jeden raz, to może Wotal. No i wygrana, dobrze. No i tak, ogólnie jakbyście chcieli wspomóc kanał, to dam wam link w opisie. I oprócz tego, jeśli dostanę donata za dwa złote, to otwieram jedno pudełeczko. To jeszcze wam w opisie napiszę. Jeden donate za dwa, za dwa złote, jedno pudełeczko. No i ogólnie jakbyście chcieli wspomóc kanał, też możecie y, coś tam przekazać. Link będziecie mieli w opisie. No i ogólnie y, umówmy się tak, że dziesięć łapek w górę i będziecie mieli kolejny odcinek. Będzie więcej takich odcineczków ogólnie, bo będą ataki na łotra, no zadanka nadzwyczajne, ale jak będą ataki na łotra, to praktycznie y, będę nagrywał każdego łotra. Y, no i co? To chyba wszystko wam pokazałem. No, no to pamiętajcie, y, donajcik za dwa złote, jedno pudełeczko. I będę na każdym odcinku pokazywał, czy mi wpłyn, wpłyną, wpłynęły jakieś y, pieniążki. Jeśli wpłynęły, to otwieram pudełeczko jedno. No, za, zależy jaka to będzie suma, oczywiście. No bo jeśli cztery złote, no to wiadomo, dwa pudełeczka. No i, i to chyba wszystko. Żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć.